Megyn Kelly ujawniła coś, co może wstrząsnąć całą elitą polityczną. Michelle Obama skrywa sekret tak głęboki, że może zmienić wszystko, w co do tej pory wierzyłeś. Dlaczego media milczą? Co próbują ukryć przed opinią publiczną? To, co właśnie wychodzi na jaw, jest niewiarygodne. Czy naprawdę jesteśmy tylko pionkami w grze, której zasad nawet nie znamy? Nie przegap ani sekundy, bo to może być największe odkrycie ostatnich lat. Właśnie uświadomiłem sobie coś istotnego. Partia Demokratyczna już na samym początku tej kampanii wyborczej ustawiła się w pozycji przegranej. Jeśli ktoś tego nie zauważył wcześniej, wystarczy cofnąć się o cztery miesiące i przeanalizować narrację forsowaną przez kluczowe postacie establishmentu demokratycznego, takie jak Barack i Michelle Obama, podczas konwencji partyjnej. Krytyczna analiza Megyn Kelly na ten temat otwiera oczy na wiele rzeczy, a teraz, patrząc wstecz, musimy przyjrzeć się temu uważniej. Michelle Obama była centralną postacią tamtego wydarzenia. Oczywiście, nie można lekceważyć umiejętności retorycznych jej męża, ale to właśnie ona przyciągnęła najwięcej uwagi. Normalnie jej wystąpienia są wyceniane na setki tysięcy dolarów, ale tego wieczoru jej przemówienie było dostępne dla wszystkich, bez żadnych opłat. Rozpoczęła od mocnego akcentu szczerości, twierdząc, że emocje, jakie odczuwali uczestnicy konwencji, ogarniają cały kraj. Przywołała coś, co określiła jako odrodzoną nadzieję, potężną siłę, która rzekomo na nowo zapala optymizm i energię w społeczeństwie. Mówiła o ekscytacji, o szansie na pokonanie strachu, podziałów i nienawiści, które w jej oczach niszczą Amerykę. Twierdziła, że nadzieja wraca. Jednak patrząc na jej wyraz twarzy i ton wypowiedzi, można odnieść wrażenie, że sama nie jest zbyt entuzjastyczna wobec rzeczywistości, w jakiej żyje. Wydaje się, jakby lata rządów Bidena i Harrisa nie spełniły jej oczekiwań. Skąd więc ten brak nadziei? Dlaczego ktoś, kto odniósł tak spektakularny sukces, absolwentka Princeton i Harvardu, była pierwsza dama Stanów Zjednoczonych, autorka bestsellerowej autobiografii, odczuwa taką desperację? Przecież w ciągu ostatnich szesnastu lat Partia Demokratyczna miała kontrolę nad krajem przez dwanaście lat, czyli przez siedemdziesiąt pięć procent tego okresu. To właśnie klany Obamów, Clintonów i Pelosi ugruntowały swoją władzę i były postrzegane jako faktyczni rozgrywający w administracji Bidena. Ale to jeszcze nie wszystko. Warto zastanowić się, kto wpadł na pomysł, by głównym hasłem demokratów była radość. To absurdalne, zwłaszcza w sytuacji, gdy dwie trzecie Amerykanów uważa, że kraj zmierza w złym kierunku. Gospodarka jest w kryzysie, koszty życia rosną, południowa granica jest niestabilna, a na świecie toczą się wojny. W takich okolicznościach próba narzucenia narracji o radości brzmi jak odgrywanie muzyki na tonącym Titaniku.
Najlepszym dowodem na oderwanie demokratów od rzeczywistości była ich konwencja, szczególnie w momencie, gdy na scenę weszła Kamala Harris. Demokraci niemal zostali zmuszeni do zaakceptowania narzuconego kandydata bez przeprowadzenia prawyborów ani procesu, w którym głos szeregowych członków partii miałby jakiekolwiek znaczenie. Wszystko to działo się pod presją wpływowych postaci establishmentu partyjnego, takich jak mąż Michelle Obamy. To właśnie on, działając zza kulis, podejmował kroki mające na celu umieszczenie Joe Bidena w Białym Domu. Dla wielu nie było to zaskoczeniem, ponieważ od dawna podejrzewano, że Barack Obama wciąż odgrywa kluczową rolę w kierowaniu Partią Demokratyczną. Choć nikt oficjalnie tego nie przyznał, Michelle Obama nie pozostawiła wątpliwości co do rzeczywistego wpływu jej męża na polityczne rozgrywki. Jednak najbardziej zaskakujące było nie to, że establishment demokratów pociągał za sznurki, ale sposób, w jaki Michelle Obama opisała swoje odczucia wobec kandydatury Bidena. W pewnym momencie otwarcie przyznała, że przez długi czas odczuwała coś na kształt żałoby z powodu zaniku nadziei, która niegdyś napędzała wyborców jej partii. Mówiła o głębokim, trudnym do zignorowania niepokoju dotyczącym przyszłości, o przeczuciu, że kraj zmierza w złym kierunku. To dość zaskakujące wyznanie, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że obecny prezydent pochodzi z jej własnego ugrupowania. Trudno sobie wyobrazić, jak Joe Biden i jego otoczenie zareagowali na tak mało entuzjastyczne słowa. Nie była to bynajmniej jednoznaczna deklaracja poparcia, a raczej sygnał, że nawet wśród najwierniejszych demokratów panuje dezorientacja i rozczarowanie. Dla tych, którzy nadal zastanawiają się, czy Michelle Obama i jej mąż rzeczywiście stoją za politycznym usunięciem Bidena, wystarczy spojrzeć na ton jej wypowiedzi. Czy naprawdę można uwierzyć, że trzymała swoje przemyślenia tylko dla siebie? Czy Barack Obama nie podzielał jej wątpliwości? Czy naprawdę widział w Bidenie idealnego kandydata na drugą kadencję? Wątpliwe. Co więcej, hipokryzja establishmentu demokratów staje się coraz bardziej oczywista. Podczas konwencji przewodnim hasłem była radość, miała to być noc triumfu i optymizmu. Ale czy naprawdę? W rzeczywistości był to jedynie fasadowy spektakl. Ludzie tacy jak Megyn Kelly nie są jedynymi, którzy dostrzegają tę sztuczność. Nawet byli wyborcy demokratów, jak Joe Rogan, publicznie przyznali, że stracili szacunek do Obamów. Nie dlatego, że nie zgadzają się z nimi politycznie, ale dlatego, że nie potrafią już zaufać ludziom, którzy wydają się całkowicie oderwani od rzeczywistości i nie mają pojęcia o realnych problemach zwykłych obywateli. Obamowie i ich sojusznicy w partii zlekceważyli sygnały płynące od społeczeństwa. Zamiast wsłuchać się w głos ludzi, przyjęli postawę mentorsko-nauczycielską, narzucając wyborcom kandydata, którego mają zaakceptować bez sprzeciwu. Zamiast skupić się na prawdziwych problemach, wzroście kosztów życia, niestabilnej sytuacji na świecie, braku poczucia bezpieczeństwa, nadal posługują się nar o równości rasowej i płciowej w sposób, który wielu odbiera jako manipulację i odwracanie uwagi od kluczowych spraw.
Chyba najlepszym przykładem ich hipokryzji jest to, jak Michelle Obama mówi o finansach i sukcesie. Przemawiając, podkreślała, że jej rodzice nigdy nie dążyli do bogactwa, a nawet byli podejrzliwi wobec tych, którzy mieli więcej, niż potrzebowali. Tymczasem sama należy do elity, której styl życia jest nieosiągalny dla przeciętnego obywatela. Jej słowa o równości i sprawiedliwości społecznej brzmią fałszywie, gdy pochodzą od osoby, która zarobiła miliony na wystąpieniach publicznych i książkach, a jej codzienność nie ma nic wspólnego z problemami zwykłych Amerykanów. Zanim zakończysz ten film, koniecznie obejrzyj kolejny, który pojawi się na twoim ekranie. Uzupełnij wszystko, co widziałeś tutaj, i ujawni niewiarygodne sekrety gwiazd, o których nigdy nie miałeś pojęcia. Słowa Michelle Obama, w których sugeruje, że istnieje pewna granica bogactwa, po przekroczeniu której jednostka powinna przestać dążyć do dalszego rozwoju finansowego, brzmią niemal jak echo ideologii socjalistycznej. W dalszej części swojego przemówienia oskarżyła ona republikanów o to, że bardziej zależy im na pomnażaniu własnych majątków niż na zapewnieniu, by wszyscy mieli wystarczająco dużo. W jej narracji to ona, wraz z Kamalą Harris, miałaby decydować o tym, co oznacza wystarczająco dużo i kiedy ktoś osiągnął już odpowiedni poziom majątku. Jednak w Stanach Zjednoczonych ideałem, do którego dążą obywatele, jest możliwość osiągnięcia czegoś więcej niż to, z czym się zaczęło to sedno amerykańskiego snu. Nigdzie w tej koncepcji nie znajdziemy klauzuli mówiącej, że gdy ktoś zgromadzi to, co rząd uzna za wystarczające, powinien przestać się rozwijać i dążyć do większych sukcesów. To, co opowiedziała Michelle Obama, nie jest jedynie błahym stwierdzeniem, kryje się za tym głębsze przesłanie, które może budzić niepokój. Jeśli spojrzymy na historię, nigdy wcześniej politycy amerykańscy nie posługiwali się tak otwarcie hasłami kojarzonymi z doktrynami komunistycznymi, i to bez cienia ironii czy refleksji. Faktycznie, jej słowa przypominają klasyczne marksistowskie idee, zwłaszcza słynne zdanie Karola Marksa, każdemu według jego potrzeb, od każdego według jego zdolności. Jednak to podejście stoi w całkowitej sprzeczności z zasadami, na których opierały się Stany Zjednoczone od momentu ich powstania. W końcu jednym z fundamentów amerykańskiego społeczeństwa jest przekonanie, że rząd nie powinien narzucać obywatelom definicji sukcesu, zdolności czy potrzeby. Co więcej, to nie tylko pojedyncza wypowiedź Michelle Obamy, to sposób myślenia, który przenika obecne środowisko polityczne demokratów. Można go dostrzec w narracji takich polityków jak Alexandria Ocasio-Cortez czy sama Kamala Harris, które otwarcie mówią o potrzebie równości wyników, a nie tylko równych szans. Ich celem wydaje się stworzenie systemu, w którym wszyscy muszą osiągnąć podobny poziom życia, niezależnie od tego, ile wysiłku włożyli w swój rozwój.
Ponieważ jednak ludzie startują z różnych miejsc, oznaczałoby to konieczność sprawiedliwego redystrybuowania zasobów, tak by wyrównać te różnice. Tego rodzaju myślenie otwiera drzwi do systemu, w którym to rząd, a nie jednostka, decyduje o tym, kto powinien otrzymać więcej, a kto powinien oddać to, co zdobył. Choć może się to wydawać szlachetne w teorii, historia wielokrotnie pokazała, że próby narzucania społeczeństwu takiej równości kończą się ograniczeniem wolności obywateli i osłabieniem motywacji do ciężkiej pracy. Pomysł, że równość wyników jest czymś pożądanym, stał się jednym z filarów współczesnej narracji politycznej, ale mało kto odważa się publicznie zakwestionować jego realne konsekwencje. Prawda jest taka, że dążenie do całkowitej równości, gdzie każdy kończy w tym samym miejscu, niezależnie od wysiłku, jaki włożył, jest nie tylko utopijne, ale wręcz niebezpieczne. Taki model prowadzi do systemu, w którym centralna władza decyduje, kto powinien otrzymać więcej, a kto powinien oddać część swojego majątku. Historia wielokrotnie pokazała, że podobne idee nie tylko ograniczają wolność jednostki, ale także tłumią innowacyjność i ambicje. To właśnie równość szans, a nie wymuszona równość wyników, była fundamentem amerykańskiego snu i przez dekady stanowiła ideał, do którego dążyli demokraci. Jednak ironia polega na tym, że ci sami ludzie, którzy głoszą te idee, rzadko stosują je w praktyce. Przykład? Barack i Michelle Obama, których majątek szacuje się na ponad siedemdziesiąt milionów dolarów. Ich przemówienia publiczne kosztują setki tysięcy dolarów, a ich majątek gwałtownie wzrósł po opuszczeniu Białego Domu. Co więcej, sam Barack Obama został kiedyś nagrany, mówiąc, że w pewnym momencie zarabia się wystarczająco dużo pieniędzy. Tego rodzaju myślenie opiera się na retoryce, która brzmi przyjaźnie i sprawiedliwie: musimy zapewnić, by wszyscy mieli wystarczająco dużo, ale w rzeczywistości oznacza to odbieranie pieniędzy tym, którzy ciężko pracowali i odnieśli sukces, by przekazać je innym, którzy być może nie włożyli tyle wysiłku. Oczywiście są osoby, które znalazły się w trudnej sytuacji i potrzebują wsparcia i właśnie dlatego istnieją programy socjalne. Jednak próba przekształcenia całego systemu gospodarczego w kierunku wymuszonej redystrybucji bogactwa to już zupełnie inna kwestia, która ociera się o czystą ideologię socjalistyczną. To właśnie z tego powodu ludzie tacy jak Tim Walz są idealnymi partnerami politycznymi dla Kamali Harris, ich poglądy wpisują się w ten sam schemat. Ale pojawia się kluczowe pytanie, jaka kwota jest uznawana za wystarczającą według Obamów? siedemdziesiąt milionów dolarów. Bo właśnie na tyle szacuje się ich majątek, a przecież Barack Obama spędził jedynie czternaście lat na stanowiskach politycznych, co jest niczym w porównaniu do ludzi, którzy przez całe dekady służyli w administracji publicznej. Tego rodzaju hipokryzja jest dobrze znana wśród elit politycznych, głoszą piękne hasła o sprawiedliwości i równości, podczas gdy sami korzystają z przywilejów, do których większość ludzi nigdy nie będzie miała dostępu.
Ostatecznie to nie oni poniosą konsekwencje polityki, którą forsują, ale przeciętni obywatele, którym odbierze się możliwości rozwoju pod pretekstem sprawiedliwego podziału zasobów. Barack Obama rozpoczął swoją karierę polityczną jako senator stanu Illinois, następnie przez krótki okres sprawował urząd senatora U S A, zanim ostatecznie zdecydował się kandydować na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Po zakończeniu dwóch kadencji na najwyższym urzędzie w państwie jego majątek zaczął rosnąć w oszałamiającym tempie. Obecnie szacuje się, że jego łączny dochód przekroczył sto milionów dolarów, a możliwe, że ta suma jest jeszcze większa, ponieważ wiele źródeł jego bogactwa pozostaje poza zasięgiem opinii publicznej. Co ciekawe, to właśnie Obama i jego otoczenie polityczne są jednymi z najgłośniejszych zwolenników idei równości i sprawiedliwego podziału dóbr. Ale czy rzeczywiście działają zgodnie z tymi hasłami? Spójrzmy na fakty. Rodzina Obama posiada obecnie cztery luksusowe rezydencje, każda w prestiżowej i drogiej lokalizacji. Ich imponująca posiadłość na Martha's Vineyard, ekskluzywnej wyspie, na której wypoczywa finansowa i polityczna elita, jest warta około dwudziestu milionów dolarów. Oprócz tego są właścicielami eleganckiej willi w Waszyngtonie, której zakup kosztował osiem i jedną dziesiątą miliona dolarów, luksusowego domu na Hawajach o wartości osiem i siedem dziesiątych miliona oraz rezydencji w Chicago, wycenianej na jeden i sześćdziesiąt pięć setnych miliona dolarów. Teraz zastanówmy się, czy ci sami ludzie, którzy publicznie mówią o tym, że trzeba zadbać o to, aby każdy miał wystarczająco, faktycznie żyją według własnych zasad. Czy naprawdę wierzą, że nie można mieć więcej, niż się potrzebuje? Jeśli tak, to gdzie jest granica wystarczającego według nich? Czy siedemdziesiąt milionów dolarów to za mało? Czy cztery ogromne posiadłości to wciąż nie dość? Jak to się ma do ich politycznych deklaracji o ograniczeniu bogactwa i redystrybucji dóbr? Nie jest tajemnicą, że amerykańskie społeczeństwo coraz mniej ufa tego rodzaju pustym sloganom. Kiedy przeciętny obywatel codziennie walczy o przetrwanie, płacąc wysokie podatki i próbując związać koniec z końcem, widok polityków, którzy bez żadnych wyrzutów sumienia gromadzą gigantyczne fortuny, budzi co najmniej irytację. Jeśli Partia Demokratyczna naprawdę chciałaby odzyskać zaufanie wyborców, musiałaby gruntownie zmienić swoją narrację i dostosować ją do rzeczywistych problemów, z jakimi mierzą się obywatele. Jednak nic nie wskazuje na to, by miało się to wydarzyć w najbliższym czasie. Wręcz przeciwnie, ich przekaz wydaje się coraz bardziej oderwany od rzeczywistości, powtarzany jedynie w kręgach politycznej elity, które wzajemnie utwierdzają się w swojej wizji świata. Finalizacja prawda, której nie można ukryć. Historia pokazuje, że społeczeństwa, które pozwalają swoim przywódcom ignorować rzeczywiste potrzeby obywateli, zawsze płacą za to wysoką cenę.
Polityka oderwana od życia zwykłych ludzi prędzej czy później prowadzi do narastania frustracji, niezadowolenia i podziałów. Gdy rządzący koncentrują się wyłącznie na własnym dobrobycie, a jednocześnie pouczają innych, co powinni robić i ile im wystarczy, pojawia się fundamentalna hipokryzja, która z czasem staje się nie do ukrycia. Nie chodzi o to, że sukces finansowy jest czymś złym, wręcz przeciwnie, każdy powinien mieć możliwość osiągnięcia dobrobytu dzięki własnej pracy i determinacji. Problem pojawia się wtedy, gdy ludzie, którzy sami zgromadzili ogromne fortuny, próbują narzucać innym ograniczenia i mówić im, co jest sprawiedliwe. Biblia mówi jasno. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Albowiem gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Kropka. Mateusza sześć, dziewiętnaście myślnik dwadzieścia jeden. Nie pozwólmy, aby piękne słowa przesłaniały nam rzeczywistość. Czas otworzyć oczy i patrzeć na fakty, nie na puste obietnice. Dzwonek, jeśli zgadzasz się z tym przesłaniem, zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Podziel się tym filmem ze znajomymi, zostaw komentarz i daj nam znać, co o tym myślisz. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Osoba ze złożonymi dłoniami gwiazdki.